Wydawało mi się, że już po nim. Pomyśleć, że któryś z nich wróci do życia. I jeszcze w posiadaniu strzały.
Bucciarati, on nie jest przyjacielem. Ha! Co się? Bucciarati, cholera. Gdzie jest ten drań?
Och!
Zniknął Putan. Gdzie on jest? Cholera, gdzie jest ten twój nieproszony gość?
Ach, hej Trish.
Powiedz mi, gdzie jest ta świnia, którą przyprowadziłeś? Ho. Co? Ho. Nie widziałem, żeby coś spadało, ale ta odłamana część znalazła się aż tutaj. Niemożliwe. Te ruchy.
Ach, widzieliście, czas przeskoczył w przód, tak samo jak wcześniej w Wenecji. Weszliśmy po schodach, bez naszej wiedzy.
Ha.
Nie damy rady, on już tutaj jest. To szef, nasz kolega jest w jego zasięgu.
Ho. B. E. H.
Wystawiasz mnie na próbę. Za chwilę przekonamy się, czy jestem już gotów, by pozbyć się swojej przeszłości.
Rozwijamy się dopiero po pokonaniu naszych wewnętrznych demonów. Zgodzisz się ze mną?
O.
Jean-Pierre polnareff. Jak miło cię znów widzieć.
Ja cię znam. Diavolo.
Zaskakujące, jak przeszłość ze strzępów lubi składać się w całość. Nieważne, jak bardzo ją poszatkowałem. To niesamowite, że drugi raz spotykam się z tym samym robactwem.
Jak się tu zakradłeś?
Wyjaśnijmy sobie jedno. Nie obchodzi mnie, dlaczego jeszcze żyjesz, po tym jak rzuciłem twoje ścierwo do oceanu. To, co mnie interesuje, polnareff, to tajemnica, którą tak chętnie podzieliłeś się z Bucciaratim i jego ludźmi.
Wejdź po tych schodach i zobaczysz, co się stanie. Góruję nad tobą, a ty utknąłeś na dole.
Dlaczego nie chcesz walczyć, polnareff? Aż tak się mnie boisz? Straciłeś swój hart ducha. Czy może ciało odmawia posłuszeństwa? Co chcesz zrobić z tą strzałą?
To niemożliwe. Jestem przekonany, że tam na dole był jakiś dzieciak. Diavolo, kiedy zdążyłeś mnie tak podejść?